Czy Old Trafford jeszcze się powiększy? Ostatnia rozbudowa miała miejsce w 2000 roku.
Chyba nie ma potrzeby. Największą frekwencję, niespełna 77 tysięcy widzów, stadion ten odnotował podczas półfinału Pucharu Anglii w 1939 roku.
A tak prezentuje się ustawienie, w jakim wybiegną na murawę zawodnicy Bayernu Monachium. W ataku i w pomocy po trzech zawodników, obrona czteroosobowa, dobry podział ról.
Tak się dziś gra, to jest efektywne. Szeroko ustawieni boczni napastnicy mają proste zadanie. Dogrywają do dziewiątki, a ten wykańcza akcję.
Dzisiejsze ustawienie Juventusu widoczne teraz na Państwa ekranach. Zespół wychodzi na murawę w ustawieniu 3-5-2. Twoja opinia na ten temat, Jacku?
To oznacza dużą wymienność pozycji w drugiej linii i możliwość wsparcia zarówno obrony, jak i ataku większą liczbą zawodników, ale trójka obrońców musi się zawsze mieć na baczności.
No, z tego miejsca można strzelać. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Dobrze, Xabi Alonso przechwycił to podanie. I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Blisko pole karne. Stracili, ale odzyskali piłkę. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Thiago. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Już blisko pola karnego. No, może centrować w pole karne. Koniec tej akcji, piłka poza linią końcową, aut bramkowy. I po odbiorze strata piłki. Dybala. Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Przechwycili przeciwnicy. Robi się niebezpiecznie. Strzela! Świetnie interweniuje. I będziemy mieli rożny dla Juventusu. No i świetnie piąstkuje. Ofiarna interwencja. Świetnie, brawa dla bramkarza. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Juventusu. Zagranie głową. Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. No świetnie dograna piłka w pole karne, ale zagrożenie oddalone. Fatalne podanie, no i strata. Jest okazja, by uderzyć! Sami Khedira. Dybala. Niestety za krótkie podanie. No już blisko pole karne. No dobry odbiór po stracie piłki. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Piłka w rękach bramkarza.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Przejęli piłkę, popatrzmy. Bramkarz pewnie chwyta. No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki. Szansa! No, zastąpił bramkarz, wybronił ten strzał, trzymał piłkę w rękach. Sędzia daje znak i rozpoczynamy drugą połowę tego spotkania na Old Trafford. Sami Khedira. Thiago. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Piłka po raz kolejny minęła linię boczną. Ależ przytomność umysłu obrońcy, brawo! Thiago. David Alaba. I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. Strata, co zrobi przeciwnik? David Alaba. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Blisko już do bramki. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Robert Lewandowski. No przejął, ale nie opanował piłki. Sami Khedira. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. 15 minut drugiej połowy już za nami. Sami Khedira. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Przeciwnicy przejmują piłkę. Sami Khedira. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Jest szansa dla Juventusu. Popatrzmy. Bayern Monachium od linii bocznej. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Thiago. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Juve zdecydowanie w ataku. Oddaje strzał. Niecelnie i wciąż remis. Robert Lewandowski. Zablokowane to dośrodkowanie w ostatniej chwili. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. No, przejął, ale nie opanował piłki. Dybala. Blisko pole karne, może strzelać. Strata w ataku. Zdecydował się na strzał. Ależ wspaniale.
Mieć takiego bramkarza za plecami to marzenie każdego obrońcy. Czy zachowa czyste konto do końca?
No i zgranie w pole karne. Świetna interwencja w niebezpiecznej sytuacji. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Już naprawdę niewiele do końca, tylko 5 minut i wciąż remis. Robert Lewandowski. Dobrze, wygrał to starcie. Thiago. Już blisko pola karnego. No piłkę odebrał i stracił. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Pewna interwencja, ma piłkę w rękach. Szansa!
Fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Rewelacyjna obrona Manuela Neuera. Ależ jest wyczerpany. Nie ma sił już na dalszą grę. Jest i piłka w rękach bramkarza. Koniec drugiej połowy, koniec meczu. Mamy...
Właśnie rozpoczęli pierwszą połowę dogrywki. Thiago. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Ryzykownie, ale udanie. Robi się niebezpiecznie. Będzie strzelał? Świetnie, brawa dla bramkarza. No, świetnie dograna piłka w pole karne, ale zagrożenie oddalone. Dybala. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Sędzia postanowił wstrzymać grę. Kontuzjowany zawodnik musiał zejść z murawy, a mecz zaraz rozpocznie się od rzutu sędziowskiego. Niedokładnie Xabi Alonso. No, piłkę odebrał i stracił.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Ładna akcja. Uderzenie. Nie ma gola. I za chwilę Juventus z rzutu rożnego. Strzela! Mogli prowadzić, ale spudłował. Ależ są już zmęczeni, grają już 105 minut. Przed nimi ostatnie 15, czyli druga połowa dogrywki. Jest szansa dla Juventusu. Popatrzmy. Ogromne zmęczenie, to widać w jego grze. Powinien zejść z boiska.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Dobra pozycja do oddania strzału. Oddaje strzał. Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Jeszcze 8 minut do końca dogrywki. Robert Lewandowski. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Zdecydował się na strzał. Ależ wspaniale.
Żaden z bramkarzy nie wyjął jeszcze dziś piłki z siatki. Obaj grają jak natchnieni.
Szansa! Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Jeszcze tylko 4 minuty dogrywki przed nami. No i Lam. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. Będzie strzelał. Piłka w rękach bramkarza.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
I rywali znowu przejęli piłkę. Przed nami wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Wybronił to! Chapeau bas!
W pełni zasłużył na słowa uznania. Nie każdy bramkarz potrafi tego dokonać.
Sam chyba nie wierzy, że strzeli. Bramkarz górą!
To się rzadko zdarza. Zazwyczaj piłka posłana w światło bramki wpada do siatki. Brawa!
Ach, pięknie! No, nie wygląda zbyt pewnie. Niesamowite! Trafił w słupek!
Lekko w boka byłaby bramka.
Nie, nie, nie tym razem!
Zjadły go widać nerwy.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. Ależ pięknie broni Neuer. Fatalnie zmarnowany rzut karny.
Zabrakło koncentracji w decydującym momencie.
Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Chyba zżera go trema.
A, chwycił jego intencję, ale jest bramka!
Pluje sobie teraz w brodę, prawie to wybronił.
Ależ presja, współczuje temu chłopakowi. Jeśli spudłuje je... Broni ten strzał, to koniec!
Fantastyczna interwencja! Ta obrona zapewnia im zwycięstwo!